Przykichane. Ale jedziemy. Powydostawać te. Uważaj na oczy. Cześć majstry. Yy, dzisiaj chciałem to pokazać, bo taki tam, yy, bo Marek się pytał, jak, żebym pokazał sposób na wydobycie stali tutaj yy, zbrojeniowej ze słupów. Więc yy, tutaj już w sumie zostały mi ostatnie dwa, ale jak my to robimy, to kładliśmy słup, słupy ogólnie kładliśmy na początku w ten sposób, żeby je położyć tutaj na, na czymś takim drewnianym. Najlepiej na jakichś kołkach, ale my nie mieliśmy kołków, daliśmy tutaj bloczki pod spód i taką, taką grubą dechę tu i tu, gdzie mniej więcej dupka została wystawiona tutaj ta y, gdzieś z dwa metry i od niej zaczynaliśmy, my przynajmniej tak robimy, zaczynamy obtłukiwać tylko same rogi, więc tak jakby słup najpierw na płasko, obtłukujemy jeden róg, drugi róg, później go obracamy tutaj takim łomem drugą stronę, drugi róg, tak samo tu obłupujemy z drugiej strony i, i z tamtej tutaj z dołu też. I teraz odwracamy go z powrotem na stojąco i najważne tutaj u nas było, tak zauważyliśmy, żeby zacząć tutaj od tej strony grubej, bo jak się zacznie od tamtej strony, tam w sumie bardzo łatwo idzie, gdzie są te dziury, to później ta dupa zwisa na dół i to już tak nie ciągnie, więc na początku tutaj dupkę obracamy znowu dupkę i wtedy dopiero tam końcówki, bo tam to już jest, tam to już jest naprawdę pikuś, nawet bez obcinania strzemion. I teraz w ten sposób, jak one tutaj sobie leżą, to obcinam kątówką dużą strzemiona, tylko same tutaj rogi. Używam tarczy tej diamentowej, żeby w beton i stal poszło, bo ta normalna taka ta korundowa chyba, jak ona się tam nazywa, się nie sprawdza. I wtedy jak już mamy poobcinane te strzemiona, to już naprawdę nic ich nie trzyma, więc wyciągamy te pręty w tą stronę, parę uderzeń tu, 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 tu i tam. I pręty są na miejscu, nie trzeba się z nim w ogóle tutaj mordować. A stal jednak trochę tutaj w nich jest, więc warto wykorzystać. One miały mi służyć wcześniej jako słupy tutaj na wiatę, więc je tutaj wziąłem, ale że wykorzystałem jednak drewniane, no to trzeba coś z nimi zrobić. Będzie trochę kruszywa gdzieś tam na utwardzenie, a, a stal w tych czasach jest droga, więc kierownik budowy się zgodził, że mogę ją użyć w ławy i myślę, że będą spełniać swoje zadanie. To są chyba tutaj cztery szesnastki i, i, i sześć chyba jest szesnastek, szesnastomilimetrowe, dwanaście metrów czy cztery i chyba dwa, cztery są chyba dwunastki. Także ten, no nie mogę pokazać akurat tego etapu, ale tutaj ewentualnie coś spróbuję yy, pokazać, jak tutaj to, to obcinam. Wiadomo, okulary muszą być yy, i nauszniki, zaraz sobie zorganizuję. No i do tego tak naprawdę jest jeszcze potrzebny tylko młotek i, A że nie mam jeszcze prądu tutaj, no to jeszcze agregat mi jest potrzebny i, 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 i najważniejsze jeszcze jest takie, co jest potrzebne tutaj przy tej robocie, no to chęci, bo jak ich nie ma, no to można zapomnieć, że to się w ogóle wydobędzie, więc ja sobie działam. Para, pararara. Aha. Strzemiona staram się obcinać tutaj, po tej stronie, nie tu, bo ponieważ będą tutaj blokować te, te strzemiona później te zagięte, więc staram się je obcinać tutaj po tej stronie pręta. Wtedy jak one odpadną, to ten pręt już ma swobodne wyjście.
Ekspertów do spraw obu katastrof kierowanego przez wiceministra aktywów państwowych Piotra Pyzika.
Dobra, okulary są. Strzemiona pocięte są na jednym słupie. Teraz próbujemy powydostawać te diabły. Najpierw się popozbywamy tych. O. W sumie to one tylko trzymają. Teraz tak najbardziej. Szło. Nic na siłę. Wszystko młotkiem. Przeoczone nie. O.
Mhm. Okej. I po kolei. Okej. Od dupki trzeba zacząć teraz. Chociaż w sumie tu chyba już nie trzeba. Może jednak ją. Jak to go jeszcze trzyma.
Tutaj strzemionko jeszcze. Jeden jest. Drugi jest. Okej. Tu powinien wyleźć. Tu jeszcze drucik trzyma. Jest. Jest. Okej.
Najchętniej go obrócił na drugą stronę. Albo chociaż na bok. Bo tu strzemionkę jeszcze trzymają. <clears throat> Mhm. Tu zapomniałem. Dobra, i po kolei. Tu jeszcze jest jakieś. Nie masz łapki?
A.
Tutaj by trzeba było te tutaj tata podgiąć, bo one trzymają tutaj. I to już w sumie jest wsio. Już reszta spadnie. Dobra. Czekaj, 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 czekaj. Czekaj, czekaj, na końcówce trzyma, niech żeby się nie skrzywił. Uważaj na oczy.
Dobra. Dobra.
Teraz powinien wyjść. No. I tyle po słupie, nie?
No.
Tego teraz poobcinam. Wtedy ja tam ten, a ty sobie go obtłuczesz, jak tam po, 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 po wynosisz to.
Nie ma sprawy.
Yy, co jeszcze możesz powiedzieć, jako masz więcej doświadczenia w słupie? Coś trzeba pamiętać o czymś? Jak bijesz te krawędzie? Na płasko czy na górę? Jak, jak tak leży? Na płasko lepiej, nie?
Na płasko z dwóch i obrócić z dwóch stron. Młotem walić do tego, do prętu.
Do strzemion.
Tak, wszystko musi być wybite.
No to tak jak tutaj, jak jest ten.
Tak.
Żeby tylko do tych strzemion się tu dostać i po tej stronie je obciąć.
Nie, ale tu musi być to obite też. Wiesz.
Tak, ale, ale mówię, jak tutaj ten, to żeby tutaj do strzemion się dostać, bo jak tu się obetnie, to wtedy i tak te haki trzymają, nie? A jak tu się obetnie, to wtedy one wychodzą bez niczego.
Tak. No i wtedy trzeba druty obcinać, nie?
Ja nic nie obcinałem.
No bo już są obcięte.
Aha. Poobcinałeś druty.
No. Lżej wyjdzie, wiesz, bo jak odegniesz, to już się drut nie trzyma, nie?
No.
No. Bo tak to różnie bywa. Nieraz jest drut jest w, w tym. W betonie i go nie, nie ruszysz wcale, nie? Musisz obeciąć, nie? Obcinać, nie? Szczypcami na przykład, nie?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, osiem sztuk jest, nie?
Osiem musi. Osiem nie.
Dwa, cztery, jo, osiem sztuk. Czte, cztery jest dwunastometrowych, dwa są dziesięciometrowe i dwa są ośmio.
No. O, a co chciałem mówić? Widzisz, to trzeba obrać, nie?
Co, co, co?
Obciąć, wiesz? Bo tu jest to, wiesz? O.
No ja zaraz obetnę. Zaraz to będę obcinał ten.
No, to jak obetniesz śrubę, to ona później wyjdzie, nie?
No. Dobra, pozdrawiamy.
Ja wiem, czemu mi dałeś. Jak spadnie, to będzie na mnie. <laughs> Będziesz miał dowody.
Jak to z dołu wygląda? Dobra, krzywo.
Może być.
No dobrze. Majster mówi, że może być.